Witam. Mamy poniedziałek. Jedziemy sobie załatwić pewną sprawę. Taką na całe życie. I będzie ciekawie, podejrzewam. Ale to zobaczymy, może się uda coś tam na miejscu ponagrywać, jeżeli się zgodzą. A jeżeli nie, no to zobaczymy tam efekt końcowy. Dobra, to tam do usłyszonka i do zobaczyska. No i dojechaliśmy na miejsce. Tak się nazywa studio w Pile. Są godziny otwarcia. Ponoć znają się na robocie i to konkretnie. Zobaczymy, co tam się dzieje. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No.
Tylko tak latały.
Witamy. Tutaj powstaje Wojtusia projekt. No. Coś fajnego. Ej, przestanie to w ogóle padać kiedyś? Czy tak kurde już nie zanosi się, nie?
Nie zanosi się. Na razie mamy jesień tej zimy.
Pogoda jest piękna.
No.
Chwilę przed wiosną.
Ja też tak mówię.
No.
Ta.
<laughs> Piękno mamy jesień.
Człowiek się kurwa depresji nabawia.
Dramat jest.
No.
No co się jedzie wszędzie, teraz byliśmy nad morzem, <clears throat> to jak się przejeżdża przez jakieś wioski czy coś i idą jakieś strumyki, rowy i je, no to wszystko jest tak powylewane, że masakra, nie?
No. No dokładnie,
Rzeki,
No ale
kurde.
łąki, pola.
drogi, nie?
Ale zobaczycie ogólnie.
Nad morze, to droga nad morze to jest taki dramat, że to można zawierzchę, kurwa, zgubić bez problemu, nie?
No.
No.
Ja też
Takie dziury, no na środku, kurwa, drogi,
No.
pokusiłem się pojechać inną drogą, mieliśmy tak trafili, nie?
takie dziury głębokie.
Tak wypukane, takie
Dokładnie.
No.
japy.
No, ja kurwa położyłby się tam i leżał.
<laughs> Nie szło jechać, nie? No. A najlepsze, że jeszcze tak padało, jak jechaliśmy nad morze.
Alicja, na którym fotelu ja będę krwawił?
Oni jechali, kurwa, trzy samochody mieliśmy służby drogowej, nie?
Na tym?
Oni naprawiali.
No.
Sypali tym, nie? Z łopaty i butem uklepywali. Ja mówię, jak to ma działać?
Fajne studio.
Ściance bym tak robili, kurwa, no.
Deszczu, nie?
Dramat, no to debile są, nie?
Ogólnie jest tutaj kurczę pięć stanowisk.
Ale no, no to tak jest, masz kurde pracę do zrobienia, to tak samo jak my tutaj, no wiesz. Pokazałem ci fajny projekt, ale wiesz, tam kurwa o piętnastej już odjebać, a tu zrobimy tak, wiesz, tu tak i tyle, nie?
Ta. Pokazał ci fajny projekt i na tym się kończy.
Tak, i do domu, nie?
<laughs> I do domu.
Wiesz, normalnie film wydrukowałem i wiesz, pokazałem, no tak miał wyglądać, nie?
Becalen i... <laughs> No.
Tak miało być.
Tak, tak, taki mia taką miałem mieć dziarę, zajebisty.
No, <laughs> tak.
<laughs> No.
Widziałem takie kompilacje.
Ta. No.
Najbardziej znana to chyba jest ta z Larą Croft, nie? Nie wiem, czy widzieliście, jak gościowi Larę Croft zrobili i, i odsłaniają tą kartkę, tam pianką mu zrobił tak ładnie zdjęcie obok Lary
Ta. O.
<laughs> Zjeżdżaj.
Croft. Tak, zjeżdża on taki smutny, nie?
No.
I, i na tą kartkę, i na ten tatuaż.
Ale fajnie wyglądają takie, jak są motywy zwierząt. Jak mają pyski poprzekrzywiane, oczy gdzieś powyginane.
No. Albo portret dzieci na przykład, nie?
Mówię, ludzie.
No, no.
No.
Ale poczekaj, to ty, Alicja, to ty jesteś Tomka kobietą, tak?
Nie, nie.
No przecież to jest obywatele...
Kornelia.
A siostra twoja?
Najmłodsza.
A, to widzisz.
Dobra, i tak będzie, tak by to wyglądało.
Nagrało się, ale to się wytnie, spokojnie. <laughs>
Tak by wyglądało.
No. No.
Będzie ok.
Będzie fajnie, no.
Luknąć.
I rzeczywiście napis logo czarne i to sto trzynaście czerwone.
No, ale powiedz mi teraz, kurde, ten, bo to masz różne odcienie, wiesz, ja ogólnie jestem mężczyzną, ja się na kolorach nie znam, ale ten.
Zrobimy sobie taki mocniejszy, ciemniejszy czerwony, no.
No taki właśnie, żeby, kurczę, to jakoś wyglądało, nie?
Także wybierzemy sobie mocny taki
Mocny, mocny taki.
No.
czerwony, żeby on też sobie długo siedział.
No bo Aga ma takie bordo tam zrobione, a...
No właśnie, no ja tak, kurde, wiesz,
No, a tam...
nie chcę tam za bardzo, wiesz,
Ale ty masz jeszcze napis czerwony, czerwonym zrobiony.
Na dupie.
A.
to nie, to ja nie chcę widzieć.
Ja, ja zobaczę najwyżej i ci powiem, czy jest dobry kolor, czy nie.
<laughs> To, to idź zobacz. <laughs>
<laughs> Czy się nadaje.
No. Ej, chyba że ja zadzwonię jeszcze po familię, wszystkie moje córki, chodźcie, zobaczycie, wiesz.
O taki mniej więcej odcień bym dała czerwonego.
Który?
Taki jak tu, o, coś takiego.
A taki, taki, taki ciemny?
Może być ciemny, a może być jaśniejszy. Tak by wyglądał ciemniejszy.
Mhm.
Może być też jaśniejszy.
Dzięki bardzo. Zasługa yy, Kornelii Tomka
A może być rzeczywiście taki żywy.
ogarniała, nie?
No ale taki żywy to jest właśnie tak jak koleżanka tam ma? Czy...
Ona ma ciemniejszy. Ja bym zrobiła coś takiego.
Aha, to jest ciemniejszy.
No.
No to może taki na przykład, kurczę, co?
Mhm.
No.
Żeby się... Zrobiłam tak, żeby był po prostu kontrast, nie?
No i fajnie, no ale to wtedy rozumiesz, kurde, zmieścimy tutaj raz jakoś to tak, żeby było ten?
I zmieścimy.
Tak? Bo chodzi o to, że jak po prostu, wiesz, manetka i żeby to fajnie, wiesz, było widać, kurde.
Ja tak, wydrukuję sobie po prostu kilka rozmiarów i dopasujemy sobie do, do ręki, nie?
Aha, aha, dobra, dobra.
Także na spokojnie sobie dopasujemy rozmiar.
Chyba że rękę do tatuażu.
No. Ewentualnie wzdłuż nogi możemy zrobić.
Nie.
Dobra.
No. Fajnie. I powiedz mi, ile ci to tak mniej więcej zajmie czasu?
No, ze dwie, trzy godzinki. Myślę, że spokojnie dwie godzinki.
Kurde, on to wytrzymał. No, tutaj już kolega przymierza. O.
Git.
No a tu ten? Nie, nie, nie będzie za ten?
Co sobie?
Aha, bo tu tak, bo tutaj chcesz zajechać na ten?
Tak, tak, troszeczkę musi być, no.
No.
Bo zamykamy tak zazwyczaj, staramy się troszeczkę zamknąć poza barkiem, nie? Żeby nie było tak, że tu będzie odcięte, wiesz, na barku, tylko delikatnie wtedy ponad bark, no bo wtedy ładnie cała przestrzeń, nie?
No, no. Mhm.
Tak samo tutaj na boki, no to też jak za zaciągamy, to tak, żeby od boku.
No. Fajnie, będzie zadowolony ci powiem, no. Kurde, robotę roz...
Mam nadzieję, to jest najważniejsze, bo sam jestem podjarany.
No.
Zobacz sobie proszę jeszcze, no jest troszeczkę większy, yy, większa ta maska, no żeby całą właśnie rękę zalało, nie?
No. No.
Dobra, to co, ja robię kalkę, zostawiam ci, możesz wysłać żonie.
Tak, bo już mi pisała.
No właśnie, proszę bardzo.
<laughs> Nie chcę za...
Tak.
Dobra, skoczę po papierki, będziemy odbijać.
Jak sobie go nasmarujesz, to od razu będzie miał y, takie, widzisz, żywsze kolory, od razu kapie.
To jest wyciągane?
Tak. Zawsze jak wyjdziesz na przykład z kąpieli czy coś.
No jest duża różnica, jak się, jak
No jest.
Chyba będzie widoczny, co?
balsamujesz skórę, to, to tak, nie?
Będzie, będzie. Jeżeli chodzi o sam napis, no to tak jak tutaj, nie?
No, no to wiesz, to jest yy, najważniejsze to, żeby dbać właśnie, nie?
Ja nawet mogę pokazać.
Bo jak zadbasz, tak będziesz miał, nie?
Aha, aha, aha. No, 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 no.
Będzie czarny, nie?
No.
Więc naprawdę warto
Także tak to będzie wyglądało.
Ta, i będzie git.
pilnować.
Mhm.
Szczególnie tą właśnie pięćdziesiątką, nie? Smarować, jak tam jakieś
Będzie git, co?
Także ja bym większego na pewno nie robiła, nie?
wakacje czy coś, to walić po prostu po całej, wiesz,
Żeby nie wjeżdżać tutaj
Mhm.
przestrzeni, bo ona
w tą przestrzeń, ani
I w
zawsze
w tą, żeby zapobiegać jak najbardziej wycieraniu,
tą, no.
i tak cała
nie?
Dobra, dobra.
zakryta, nie? Tam będziesz miał pustej skóry, więc nie będzie różnicy między opaloną czy coś, nie?
No, bo już byłby za duży i rzeczywiście by wchodził tutaj na łokieć i tutaj pod, na, na tą kosteczkę,
Nie będzie widoczna ta różnica.
Mhm, mhm.
Na przykład sobie, wiesz, przedramię opalił, a albo nie mając
nie? I to by było bezustanne tarcie mimo
No, no, no,
tatuażu, a
wszystko.
no, no.
górne ramię,
A tak jest, tak jest tak
Git.
yy, wiesz,
uniwersalnie, nie?
Git, no.
nie opalił.
Dobra. A, bo to musi wtedy wyschnąć, tak? Żeby się nie rozmazało. No ale pewnie ty już to w głowie masz ogólnie, nie? Ten... No. Bo później... Kurde, ale będzie fajnie, mi się wydaje.
Musi być.
Musi. I co, należąco będziesz mi to robić?
Chyba tak, bo naj, najwygodniej będzie w ten sposób.
Aha. I co? I mówicie, że to nie ma różnicy, bo kurde, mi kiedyś mówili, że kolor właśnie, że kurde bardziej niby boli, nie?
Nie, to jest kwestia nastawienia po prostu.
Tak?
Kwestia nastraszenia takiego bardziej.
Aha.
Biały zawsze straszny.
Biały, bo już na koniec, to o to chodzi.
No i bia- z białym jest...
Ręka boli, wiesz, wszystko, no a trzeba jeszcze ten biały tam wbić. W te miejsca zazwyczaj, które już były dawno robione, nie?
Aha.
I, i to już bardziej to zmęczenie skóry, nie?
Aha, aha.
Dlatego, wiesz, wszystkim się wydaje, że jest zupełnie coś innego, no bo wiesz, boli bardziej, no ale...
No, no, no.
No ale do zniesienia, nie? Po prostu ból jest bardziej odczuwalny,
Mhm.
No i biały mocniej trzeba po prostu, nie?
dlatego...
To widzisz, to, to to są te pigmenty wszystkie tego?
Tak.
A my który będziemy robić?
My będziemy robić ten. Zaraz sobie czerwony wybierzemy.
Aha. No fajnie.
Że jest trochę, nie?
No.
Wszystkich jest zrobić pierwszy. Jak zrobisz pierwszy, to już idzie, nie? Bo to, to, no, bo to nie wiesz po prostu, z czym to się je, jak to wygląda, jak ludzie będą, wiesz, reagować na wszystko.
No to już idzie, ja wiem, no. Tak, tak.
A zrobisz ten pierwszy, okazuje się, że ludzie są tacy, wiesz, o fajnie, wiesz, pokaż co tam coś zrobił. I jest takie, wiesz, ciepłe przyjęcie. Potem druga sprawa jest taka, że wiesz, że już później te dziary to są takie, ja, ja, nie, ja to tak zawsze lubię porównać do jakiejś takiej biżuterii, do czegoś, wiesz, no już się znosi, już tego nie widzisz ty, bo sam nie zauważysz, ja też mam dużo tatuaży, ale części nawet nie, nie pamiętam, że mam, dopóki gdzieś na przykład na zdjęciu nie zobaczysz coś, nie?
Tak. Tak, tak.
I chcesz coś nowego po prostu, nie? To tak jakby z czymś nowym, nie?
Dokładnie.
Z zegarkiem czy z czymś. I a, to zrobiłbym sobie nową dziarkę, nie?
Tak.
No. To wiadomo, że fajnie to wygląda, jak masz zamknięty już ten rękaw, jak zaczniesz sobie coś tam robić, nie? Tak wiesz, ty też jak przed ramię masz dookoła, to jest ci już lepiej, no bo powiedzmy ten wzór tak samo jak ja z drzewami, no.
Mhm.
Masz skończony dookoła, na te drzewa niekoniecznie tam jest, co byś chciał zrobić, no to tak, tak, do tego momentu on jest tak jakby skończony, nie potrzebujesz iść do, aż tak do góry, nie? Ale jakby to był jakiś taki motyw, który można było pociągnąć wyżej, no to byś o tym myślał, że ale fajnie było zrobić, wiesz, że z zewnętrznej strony on był fajnie, wiesz, zamknięty od góry do dołu, nie?
No. Tak, tak, tak.
Przepraszam.
No, dlatego właśnie ja ci powiem, że yy, właśnie no tą rękę będę chciał tak sobie przeznaczyć. Co, mam klęknąć, czy co?
Tak, do, nie, nie, do mnie bokiem i luźno ręka. I luźno.
Mm, spirytus. Szczypie. <laughs> Mocny.
Trochę na język trzeba psiknąć.
No.
Ta.
Odkazić wewnętrznie.
No.
Poproszę tak. Hmm. Jeszcze raz chyba odbijemy.
Subskrypcja, pach.
No.
Teraz będzie się wyświetlało, będę lajkował filmy.
Zobacz, Gajos.
Zobacz.
A weź normalnie rękę.
Teraz normalnie.
Czekaj, tak.
No. Nie wiem, czy... Czy bym bardziej do środka nie dał.
Też oceniam swoim fachowym wzrokiem. <laughs>
No nie?
Tak, tak.
W sensie między tym a tym, nie?
No. Trochę.
No teraz ci schodzi w dół, nie?
A dajcie mi też zobaczyć.
Tak jakby.
No.
Czekaj.
No.
Tak nie widzę.
Żeglarze dróg. No tu pomiędzy tą kością się to wcisnę, nie? Wyczuć sobie tą kość i najwyżej. Bo trochę idzie za, za bardzo w dół. Pomiędzy to, co miałem pierwsze, a to drugie.
Ale że co, że bardzo idzie tam, tak?
Że ucieka w dół.
Aha. Czyli chcesz go po prostu wyżej, tak?
Teraz ta kreseczka ostatnia. Tak, troszkę wyżej. Tak zawsze robisz tylko zazwyczaj.
Spokojnie, no. Ale to już, ojej, kurde, ja ci powiem, że podoba mi się. To będziesz, teraz Alicja, rozumiesz, kurde, widywała swoje dzieło często.
Tak?
No. <laughs>
Będziemy cisnąć. I teraz
Cisnąć. Słyszysz, kolego, jak to brzmi? Zaraz normalnie kolanem do, wiesz, do, do podłogi. <laughs> Alicja i... <laughs> Ej, i będzie dziarać, normalnie, wiesz. Nas.
No, delikatna zmiana, ale no jest chyba lepiej nawet jak już patrzę w lustrze.
No.
No, teraz jest na środku.
No.
Teraz jest git.
No. No, dziękuję. <laughs>
osiemset siedemdziesiąt złotych.
No. Także wiecie, no. No. No czekaj, bo to w tym to są i te igły, tak?
igły, no.
Ja to z igłami to jestem na, normalnie na ty, nie? Ja zastrzyków na przykład się boję, nie? No.
No.
Poważnie. No.
Nie robimy tego.
Ale wydziarać się da.
To trzeba przerysować.
A to tak w większości jest.
Zbieram.
I co, zaczynasz?
Zaczynamy.
No, teraz jeszcze szczególnie, że było na T V N na przykład, nie? To też tak kurczę, ale... Ale no... Nie wiem, czy moja tam to
No. A teraz to co, lecisz tam tą pojedynczą igłą, czy tam...
Pojedynczą.
O, pojedynczą, bo później tam cieniowanie będziesz robić tą...
Grubszą igłą, no.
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 Ale jedną, czy ileś tam tych igieł jest?
Jedną.
Aha.
Znaczy się nie, jest ich dużo więcej.
Aha.
W środku, no.
Z drugiej strony też jest takie pewnie, że jak jest
No.
Nie?
Aha, i co, i takie, takimi misiami jeździcie i co?
No ten biały i brązowy ma dwa przecinek sześć metra wysokości, a ten królik ma dwa, nie?
Kurwa, to duże.
dwa przecinek sześć metra! O
No.
No to kurwa
kurde.
No i ja mam kamizelkę, akumulator na plecach, tam jest dmuchawa i on się pompuje cały czas, nie?
duże. No.
A masz tam jak oddychać?
No, no dmucha mi z zewnątrz to powietrze, nie?
A.
No a to jest teraz z tej.
Bo dodmuchały jakby marihuanę
Z
No.
trochę wpuścić.
pięćdziesiątki, nie? Teraz byliśmy na tej pięćdziesiątce.
O kurde, zajebiste.
Poka?
Grubo.
Weźcie, zapytajcie, jak można zrobić, to wynajmujemy.
Ty, a nie, nie jest tym gorąco?
Co?
trzydzieści minut to jest takie cardio, że to więcej nie potrzebujesz, nie?
Zapytajcie się, jak można zrobić, to wynajmiemy.
Czekaj. No, tu jest ten, tu jest ten brązowy.
Ale co zrobić?
Aha.
Dmuchawy.
A, no, no tak.
To ogólnie można was znaleźć jako imprezowe misie, tak?
Tak wiesz, puszcza dmuchawy z ręki na ludzi, wiesz.
Tak. No, a to jest z osiemnastki, nie?
Aha. To fajną.
Ale zajebiste.
To fa...
Zaraz będzie wjazd, poczekajcie.
Ile tak mniej więcej imprezę?
Tak do piętnastu kilometrów jak dojeżdżamy, to mamy sto pięćdziesiąt złotych za trzydzieści minut, nie? A później
Aha.
No bardzo fajne.
tam już jest kwestia ustalana, nie?
Kurwa, zobacz, jaki on jest wielki ten misiu, nie?
No jest.
Tego, tego.
A jesteście w Pile czy gdzie?
Nie, Pęckowo, to jest koło Wielenia.
Aha.
Ale dojeżdżamy.
No i...
Jeszcze trójka i, i będzie.
I coś jeszcze będziemy poprawiać? Czy już nie?
Już popoprawiałam, tylko trzeba będzie kalkę wymyć. I to będzie wszystko.
Aha. I co, jak to wygląda, tak jak tam patrzysz?
Elegancko.
Ta? Fajnie.
sto trzynaście fajny kontrast robi.
No. No ja wiesz, ja ogólnie ci powiem, że właśnie zawsze kurwa z fachowcami trzeba normalnie, bo wiesz.
Czar, czarna otoczka.
Od serca.
No.
No.
Nie no, czcionka mi się połamała.
Uśmiecha się.
Ta? Uśmiecha się pięknie, da. <laughs> Nie no.
Jeszcze raz mnie tu wiesz, pokazujesz, a my tu.
No. Nie no, fajnie, no.
Zajebiście. Kozak!
Kurwa, no fajnie ci to wyszło. Kurde, super. No. O to mnie chodziło. Fajnie.
Siedzi.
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 Usiadło.
Aha.
Jak żona na twarz.
No.
No. O to chodzi.
No. Fajnie. I co, jak?
Jest git.
No.
Na razie żyje. <laughs>
No, to już będziesz żył do końca.
To.
No a
Nie wiem, zastanawiam się.
Ty sobie tutaj jakiś podgląd włączasz? Mniej więcej, żeby to sobie... Ten?
Tu, no, to tak później, żeby sobie tam gdzieś kolory jakieś dobrać coś, to tak sobie włączam po prostu, wiesz.
Aha.
Ale to nie, nie jest taka standardowa procedura, tak bardziej jak robię o kolor, nie? Bo tak w szarościach to tam luz.
Mhm.
Ale widzisz, ten wydruk jest taki...
No kurde, trochę tych kolorów tutaj będzie, nie?
No, to już wiesz. Dlatego tak, żeby sobie wszystko dobrze podobierać, to naprawdę trzeba będzie trochę tu się pobawić.
No fajna będzie działa.
No też się ci powiem szczerze jaram koncepcją, fajne kurde. Takie coś innego.
No.
Tak. Wiesz, i też masz od razu, wiesz, fajny motyw ojca z synami, ale kurwa inaczej, nie?
No, no. Mhm.
Jak?
Jak uczucie takie początkowe?
W porządku.
Mówi, że luz.
O, to tam...
Spodziewałem się czegoś gorszego.
No, to to będzie tak za chwilę, nie?
No. No, to później będzie tak trochę bardziej, nie?
To już będzie takie nieprzyjemniejsze, no.
No.
Przeżyjemy.
No mamy takiego dubania, nie?
No le...
Wiesz, tu będziemy sobie dłubać powoli, tutaj coś jaśniejszego, tu coś ciemniejszego i to takie działa, nie?
Tak.
Tak kurde.
No.
Się zmienia ten ból. Bo wiesz, tak jak się robi kolor, no to trzeba zacząć od najjaśniejszego do ciemnego, nie?
No. Aha.
Jedziesz, więc yy, robisz coś ciemnego, naokoło wszystkie rzeczy takie ciemne, żeby sobie nie pobrudzić tego koloru i dopiero potem na końcu robisz te takie, wiesz, rozbłyski światła czy coś, nie?
Aha.
Co są.
No, no, czyli tak jak na przykład tutaj, nie? Tu widać, nie?
No, tak, tak, to to będzie, wiesz, powiedzmy na końcu, nie?
Mhm.
Tak samo potem, wiesz, jeszcze będziemy robić, ale potem jeszcze dodamy trochę taki, wiesz, gdzieś tu na nich, na bokach i to też jeszcze te postacie bardziej wyjdą, nie?
No, no. No, no.
Oddzieli nam trochę od tego, nie? Ale to wszystko tak później, nie?
Kontrast zmienia trochę.
Tak, tak.
Fajnie.
A kontrast jest najważniejszy właśnie, bo to on potem całą tą pracę wyciąga.
No.